Spakujcie się ze mną do szkoły. Mam taką wielki plecak. Patrz. Spokojnie, to tylko na stół mi plecak. Co ja mówię? Na stół mi się ten tablet spadł. Mam taką wielki plecak. I zaraz wam powiem, co ja jutro mam. Idziemy. Zaraz wam powiem, co ja jutro mam.
A drugie nie?
Więc tak, co ja jutro mam?
Nie zażądali okupu.
Idziemy na boisko. Idziemy na boisko albo na sal będziemy mieli WF. Edukacja, edukacja, edukacja. Lekcje komputerowe. Dobra. Tak, pierwszy albo wyjściowy WF, albo też nie wiem to, albo to. Dobra. Edukacja, edukacja, edukację mam. Lekcje komputerowe. Oczywiście na lekcje komputerowe potrzebne jest zawsze nic więcej jak nic. Więc już jestem spakowana do szkoły i pa pa. <laughs> Pa pa. A! Muszę od angielskiego książki wyjąć. Bo jeszcze nie mam angielskiego. <laughs> Jeszcze nie mam angielskiego.
Nie pozwalam nikomu dotykać moich narzędzi.
Dobra. Dobra.
Dobrze. Nocny klub Zefir. Przesłali
To piórnik nie wyjmę.
Uczyniła z tego
Nie wyjmę.
Internet stał się popularny już 20 lat temu.
Dobra. I tylko to książkę od angielskiego bierzemy i papa. Co ja miałam dzisiaj? To wszystko. Dobra. Papa, ludziska!